Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. W dzisiejszym odcinku udamy się do naszej jaskini nieskończoności, gdzie zwiedzimy sobie jaskinię, pozbieramy surowce, tak nam potrzebne jak zwykle. I co tam jeszcze? No ogólnie poczujemy smak przygody. Ta jaskinia jest dosyć duża, pewnie ten odcinek będzie podzielony na party. I mam dla was kilka ogłoszeń. Po pierwsze, założyłem się z Wojwymem, że wyjdę z tej jaskini żywy, a ani razu tam nie umrę. O 2 złote się założyłem z nim. Na hardzie rzecz jasna będę. Nie na peaceful. Jestem na peaceful, zmieniam na harda. Założyłem się z nim, że ani razu nie umrę. Tak mówię wam po prostu. Nie wiem po co, ale mówię. No to liczcie, że przeżyję, bo wygram 2 złote, a inaczej stracę. Dobra. Druga rzecz. Z użytkownikiem Wojwym postanowiliśmy założyć własną stronę. Właściwie to będzie moja strona, na której będą let's playe moje. Będzie prawdopodobnie forum, będzie tam galeria, strona główna, będzie wszystko podzielone i będzie o wiele ładniejszy interfejs. Będzie w ogóle wszystko fajniejsze, wyższa jakość filmów, nie będę miał już ograniczeń prawdopodobnie. Będą o wiele szybciej się filmiki przesyłać, więc to kolejny plus. I jeśli będzie duża popularność strony, to zyski mogą być naprawdę z niej wręcz zadziwiające. Mówię wam, mogą być zadziwiające z niej zyski. I jeśli Bóg pozwoli, zysków z tej strony być może będę ogłaszać konkursy, których nagrodą będzie pełna wersja Minecrafta, legalna rzecz jasna. Oczywiście przeze mnie opłacona. No i wy będziecie happy. Mam nadzieję, że będzie duża popularność, że będzie mnie stać na takie coś, bo to nie będzie dosyć tanie. Pamiętajcie, że Minecraft kosztuje teraz 80 zł, czy tam 60. Więc no i ogólnie mam nadzieję, że będzie duża popularność. No dobrze. A teraz... No tu co jest? A pewnie pochodnia tam pod spodem. Zrobię sobie zbroję. Zrobię sobie zbroję. Tak na wszelki wypadek. Właśnie po to, żeby nie zginąć. Żeby zdobyć te 2 złote. <laughs> Co człowiek nie zrobi, żeby zdobyć 2 złote. Dobra. Nawet zużyję 24 sztuki żelaza. Kiedyś zrobię porządek w tym kuferku moim. Tu, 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 tu. Dobrze. A, jeszcze jedno. Na tej stronie, którą zrobimy, będą też let's playe Wojwyma. I to będzie nasza wspólna strona, ale... O Jezu. Co to było? Ja nie wiem. Wolę nie wiedzieć. Ale dobra, idziemy. Tam okazało się, że tutaj jest przejście zrąbane. Musiałem zrobić korytarz, żeby można było dojść do tej naszej ogromnej jaskini. Bo tutaj, zobaczcie. Czekajcie. O, nie mam już kamienia prawie w ogóle. Czekajcie, podgłośnię trochę. No. No. Teraz jest lepiej. Przynajmniej dla mnie. Przesłyszeć te potwory. Gdyby na mnie szarżowały. No dobrze, pozbieram tutaj materiały, wiadomo. Nic normalnego. Wziąłem lawę. Tak na wszelki wypadek, żeby załatwić potwory. Gdyby w dosyć innowacyjny sposób. Mam nadzieję, że to się jakoś przyda. Przyda się to ta lawa. Oczywiście mam diamentowy miecz. Też na wszelki wypadek. Muszę przecież wygrać te 2 złote i upokorzyć Wojwyma. Dobra. Tu nic chyba nie ma. Jezu, Minecraft, what are you doing, man? Jakaś masakra. Jezu, Minecraft. Minecraft, nie wkurzaj mnie nawet. Nawet nie próbuj. Nie, nie. O Jezu. O matko. O Jezu, tutaj też jest żelazo. Dobra, tędy.
Nie, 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 weźcie. Zaraz do was wrócę. Niech Minecraft się ogarnie. Boże święty. Nie, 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 co się tutaj dzieje? Na razie. No, jak Minecraft? Lepiej? No, wiadomo, że lepiej. Dobra, jak widzicie, zmieniłem kilof. Bo ostatni jest na mega wyczerpaniu. Zostawiłem go w bazie. Papa. Zostawiłem go w bazie. I chwila, jest już noc. Kurde. Creeper! Widziałem go. Jestem pewny, że tam był. Ale nic tu nie wejdzie, więc najpierw sprawdzę górę. Jak coś na mnie skoczy, to dostanę zawału. I krzyknę. I będziecie happy. Bardzo. O, mam wrażenie, że to gdzieś tutaj blisko jest mojej bazy nawet. Dobra. Nothing here. Zostaje pochodnie. Nic tu nie może się... Nic tu nie może być. Tutaj jest. No, creeperek. Uuu. Jest tu, jesteś. Zgiń! Die in hell. Die in hell. Here, here, here. Dobra, zginął. Chyba. Ej, no lawa. Lawa, what are you doing? Kurde. Cały tu czas tu jest. Giń. No. O, zombiak. Też gin. Ha, ha, ha. No. Jak widać, lawa robi to, co ma robić. Wie, co ma robić lawa. Gorzej, że nie mogę nad nią zapanować. Nic tu na mnie nie szarżuje. W szczególności łucznik. Stamtąd nic nie może przyjść. Chyba. Tutaj muszę uważać. Czemu nic nie mogę położyć?
Gin, gin. Dobra. Sorry, że tak zamilkłem na chwilę. Jezu, jakie to duże jest. Kurde. Sorry, naprawdę ludzie. Przepraszam was. Muszę zbadać tamten teren. Tutaj woda bye bye. Lawa też bye bye. Muszę... Nic tu za mną nie idzie. No nie. Wow! Tam też jest. Nawet nie będę próbować nie będę próbował pamiętać, czy tam coś jest. Tutaj jest na 100%. Sorry, że będę czasami milczeć w tym odcinku. Dobra. Wow, żelazo. Bardzo dobrze. Kurde. Ja pierniczę. Creeper. Creeperland po prostu. Robię sobie barykadę. No. I już bye bye Creeper. Bye bye Creeperland. To na pewno nie wychodzi na powierzchnię. Dobra. Jezu. Dobrze, że zbroję mam. I mam chlebek, jakby co zboże. Będę robić se. Dobra. Tu nic chyba nie ma już. Wydobywam. O, całe szczęście, już niedługo dzień. Tak przynajmniej mówi zegar. Mam węgiel? Mam, dobra, jakby co będę mógł sobie zrobić pochodnie. Dobrze. Znaczy, tak średnio. Chciałbym zejść jakoś niżej. Wow! Oh man! Naprawdę jest ogromny. Zastanawiam się, pójść tam?
Dobra, pójdę w lewo. To naprawdę jest jaskinia nieskończoności. Epicka. No, może nazwę Creeperland. To nazwę. Creeperland. <laughs> Nawet pasuje. Mnóstwo creeperów. Wszędzie creepery. Wszędzie. Dosłownie. Zero pająków, zero szkieletów. Jeden zombiak na 100 mil. Coś słyszałem? Czy mi się tylko wydaje? Tutaj zablokuję. Chwila, zrobię cięcie. Włączę sobie muzykę na maksa. Nic nie słychać? Nie, nic nie słychać. Dobra, wracam na optymalną. Pójdę tędy. Wow. Kolejny zbieg. Zbieg korytarzy. Tutaj nic mi się nie spawnować. Jakby co? Mówię od razu. Dobra, nawet jeszcze pamiętam, jak wrócić. Jakiś cud. Sukces. Full sukces. Wow, chyba tam... Wow, tu idzie jeszcze. Myślałem, że będziemy musieli zawrócić. Bye bye woda. Sukces. Możemy iść dalej. Kontynuować naszą epicką eskapadę. Teraz to już jest nawet epicka. I chyba zaraz sobie zrobię pochodnie. Dziadostwo. Nic tu nie ma. A tak wyglądało dosyć... O, jest dosyć groźnie tutaj. Jeszcze węgiel. Wydobędę go.